Siemano, z tej strony Kamunabu to jest kolejny odcinek z Alarm For Cobra 11, ciągle mi się to myli z TOCA Race Drive. Dobra, zróbmy sobie normal, jak wszystko po kolei. Policyjnym jedziemy, okej. Pierwszy raz jedziemy takim, więc mam nadzieję, że będzie jakiś w miarę porządny samochodzik. Dzisiaj, jeżeli się uda, zrobimy 5 misji, tak jak w poprzednim odcinku. Chcę po prostu skończyć tę serię, bo jest ich za dużo, stanowczo za dużo i no już nie wyrabiam, żeby to nagrywać wszystko.
Take care. The car's full of explosives. Get in front of him and slowly force him to slow down.
No to co musimy tutaj zrobić? Z tego, co czytałem przed chwilą, musimy zatrzymać gościa, może mieć maksymalnie 20% obrażeń. Musimy go zatrzymać na 2 sekundy. Z tego powodu, że on przewozi bombę. Tak, coś w tym rodzaju. Nie pamiętam teraz dokładnie, jak to szło. O nie, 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 ała.
Your driving is suicide.
Ach.
I hope you have thick skin.
Dobra, przewijaj to, da się przewinąć, da się, dobra. Na szczęście. Escape się przewija. Jakby ktoś nie wiedział. O, kurczę, no nie, nie, nie. Aaaa, no fuck. No kurde, no nie idzie mi w ogóle teraz. Zaraz sobie coś do ssania wezmę. Hehehe, Kamunabusie. Tabletki na gardło. I z tym samochodem się nie da jeździć. Patrzcie w ogóle, jak to się ślizga ciągle. To jest samochód do driftu, a nie policyjny radiowóz. Boż. Jak takim gównem można jeździć. Polonez. <laughs> I znowu. Widzicie, to ledwo co się wyrobiłem, no. Dosłownie, ledwo co. No patrzcie, patrzcie, to... Ja pitole. O Boż. O Boż.
The taxpayer says thank you.
No nie wierzę, no po prostu nie wierzę.
Would you like a bill?
Ech, w tym samochodem się gówno da zrobić, a nie dogonić kogoś. Boże święty. Nie, ale teraz zrobię na 100%. No, ciulu, jak jeździsz? Ja pitole, restart. Tak.
Take care. The car's full of explosives.
Będzie dłuższy odcinek.
Get in front of him and slowly force him to slow down.
Dawno nie było żadnego dłuższego. Aj. To nie jest samochód, to jest gówno. Jest to gówno, polizjezl. Po niemiecku jeszcze. Polizei, coś w tym rodzaju. Dobra, to trzeba zwolnić trochę. Tutaj też trzeba wymijać ładnie, ostrożnym być. Tutaj też przyhamować trochę, skręcić. O, ładnie jest. Tutaj, żeby w nikogo nie uderzyć. O, już widzę gościa.
Tutaj ostrożnie, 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 ostrożnie. Już go zaraz mamy. Tylko czy on się będzie chciał dać złapać? Chyba nie będzie chciał się dać złapać. Musimy być ostrożni, możemy go tylko 20% osłabić. Więc nie możemy w niego uderzać. Trzeba to uważać. Po prostu. O, tutaj może się uda? Może będzie moja okazja? A. Nie, nie. Nie. Uda się, uda się, uda się, uda się, uda się. Udało się! Dobra. Mniej więcej tak to miało wyglądać. <sighs> Kontynuuj. Kontynuuj. Fajnie, fajnie. Następny. Ścigany. Nie czytam nawet. Dowiem się za chwilę, o co chodzi. Odcinki nie mogą być długie. Nie lubicie długich odcinków. Ale teraz będzie dłuższy, bo się za pierwszym razem nie udało.
Don't even bother trying to diplomacy.
O.
He'll only give up when his car stops running.
O, mamy zniszczyć kogoś. O, chyba ogarniam tą misję już. No, chyba nawet już wiem, o co tutaj chodzi i przypominam sobie, tak, dokładnie. Musimy zniszczyć tamtego typa. Widzieliście to? Widzieliście to? Widzieliście, musieliście to widzieć. To było proepickie. Dawaj, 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 dawaj. Tutaj będzie skręca teraz. Trzeba uważać, żeby nie... A,
Well, you already knocked on that door.
widzieliście to. Powtórka. Jedź, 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 jedź. Ja sobie w tym czasie... A, tabletkę wezmę, wyciągnę. No, au, co ty mnie tak bijesz? Nie ma takiego bicia. No dobra, jedzie. <clears throat> Dawaj, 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 dawaj. Tu mamy kolejny zakręt, może się uda? Raczej nie. No ale cóż, dobra, było blisko. Tutaj, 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 tutaj. Aaaa, tusz! O, mało. Myślałem, że będzie więcej.
Great. More damage claims on the horizon.
Ja, proscenki to są, nie? Mi się podobają. Nie wiem jak wam. No wyprzedzaj. Dobra. Musimy być prawie cały czas z tyłu. Bo po prostu jak jest z przodu, to nie mamy szans, żeby go osłabić. On w nas nie będzie uderzał. Tutaj, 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 tutaj i... Wow! Jedzie? Jedzie. Dobry, zły kierowca. Denerwuje mnie ten licznik, że nie można wyjeżdżać poza trasę, no.
Get a move on. You just caused another accident.
O, udało się. <clears throat> Ciśnij dalej, ciśnij.
Naprawdę podobają mi się te scenki takie, w których... Wow! Zwolnione tempo jest. Uderz w to. No, dawaj, dawaj, dalej.
For taxpayers, expensive.
50% drogi, 76 obrażeń.
Would you like a bill?
No jedziesz z dzisiu. O, właśnie. Och. <clears throat> No, tutaj chyba za każdym razem będę wam przypominał, że macie możliwość klikania w reklamy, jeżeli tylko chcecie mi pomóc, możecie to zrobić.
This car has taken quite some damage.
A, udało się. Po prostu chcecie nowe gry. A za co ja mam kupować te nowe gry? No nie ma pieniędzy. Zarabiam tylko na YouTubie, nie dostaję kieszonkowego, bo moi rodzice też nie mają za dużo kasy. No, ja będę znowu normal. Coś tam nie wiem, w sumie nie przeczytałem.
Be sure to slow down your partner without causing scratches.
Zresztą zaraz się dowiem, o co chodzi.
Police cars are expensive.
O, znowu trzeba zatrzymać. Dobra, nic trudnego, nie? A nie, chyba trzeba wyprzedzić. Wyprzedzić, tak. Nie możemy go zniszczyć za bardzo.
That's gonna earn us one hunk of a complaint.
Tak. Nie możemy go zniszczyć. Tylko wyprzedzić go trzeba. Ha. Łatwo idzie domyśleć się, o co właściwie chodzi w misji. Jak mają w sobie pozycję, to jasno pokazuje nam, że musimy być pierwsi. Jeśli mamy na zielono damage pokazany, no to jasne, że nie możemy jakiegoś tam przekroczyć. To chyba było 50%. Wow, wow, wow. Tylko żeby, no, zjeżdżaj, patafianie jeden.
Hey, you're supposed to prevent accidents, not cause them.
Tylko żeby go nie zabić. He, he, he. Nie, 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 fuck. Zobaczmy, czy da się go tak, wiesz, zatrzymać, nie? Wiecie, o co chodzi? O, właśnie, chyba jednak o to chodziło. Uff. <clears throat> Nic trudnego. Kolejny odblokowany, kontynuuj. Jeszcze dwa tylko na dzisiaj. Mam powiedzieć ciężarówkowiec w niebezpieczeństwie. Tak, coś w tym rodzaju. Tracker. No, tracker to jest kierowca ciężarówki, no.
Get close to him, pull alongside and take over the truck.
A jak on się tak po polsku nazywa? Ciężarowiec? Może, nie wiem.
Be careful, the truck is highly explosive.
My nie możemy mieć za bardzo zniszczonego samochodu i on nie może mieć... Ale kurde, patrzcie, 3 km, 3,5 km prawie. Musimy dojechać. No, spory kawał. Na szczęście na kogutach nam zjeżdżają z drogi. Nie mamy się co bać. Szybko ten czas leci. No w sumie to jest ciężarówka, nie?
No dobra, czekam na misję z autobusem, która mi się... Skurcz. Strasznie podobała. Pamiętam ją. To dzisiaj. Coś tam trzeba było zrobić. Dzisiaj jechała autobusem. <laughs> Tyle pamiętam. <laughs> Tak, o, tutaj uważać, tutaj też, tutaj zjechać pomalutku. Tutaj, tutaj i tutaj. Jeszcze 2 kilometry zostały. No niecałe. 250 na godzinę prawie. No dobra, 240 niech będzie, bo bliżej trochę. <laughs> Who's bad? Ostrożny być. Ostrożny, o Boże, ja się wystraszyłem. Za chwilę powinniśmy go móc już widzieć. Tak na 200 metrach. O fuck, się wystraszyłem. No co oni tak wolno zjeżdżają? No nie widzą, że ten policjant się śpieszy. A jakby takie koguty sobie dorobić do własnego samochodu i włączać, jak trzeba będzie jechać. O, już jest, widać.
You're coming right up to the target vehicle.
O, to jest to. To jest trudne. O fuck. O fuck, widzicie? To było trudne. <clears throat> No jeszcze mnie zablokował patafian jeden. Och. Chyba ogarniacie, o co chodzi, nie? <clears throat> Mamy pokazane takie dwa kwadraciki, w których musimy się znaleźć. Wow.
Keep the car steady.
Nie, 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 no nie tak, nie tak, nie tak. O, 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 o. O, o. O, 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 o. No nie, w ten sposób to nic nie zdziałam. Tutaj może teraz. Nie, no kurczę, tak blisko było.
Damn it. Let's do this all over. Hurry!
No nie! Ja pitole. O, uda się, uda się, uda się. Udało się. Wow. No to teraz jedziemy tym. O, nasz samochód nam ucieka tam. O, powinniśmy za nim jechać. Tak mi się jakoś wydaje. Wow. <laughs> Jebcząłem w tablicę. A co mogę jeszcze powiedzieć? No po prostu musimy dojechać na miejsce, nie? Kierowca najwidoczniej zasnął. A że przewozi benzynę. Trzeba mu trochę pomóc. No, 92. 93. Patrzcie to.
Hey, we're supposed to prevent accidents, not cause them.
<laughs> I zero obrażeń.
O-o. O-o, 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 ostrożny być, o-o, ła. Nie uderz w nic. Dziękuję. Iu. Ach, no i kolejna misja zaliczona na medal. No, odznakę właściwie. Jeszcze jedna. Ostatni. Jakby to... Praktyki za kierownicą?
Land as many hits as you can, but pay attention to the time and the damage indicator.
Nie. <clears throat> Coś... Nie wiem właściwie jak. Chyba wiem, o co chodzi mniej więcej. Albo nie wiem. A, już wiem, o co chodzi. Już wiem, sorry. Już wiem. Mamy po prostu 4 minuty i musimy go uderzyć. 2 razy już uderzony. 3 razy 4. Nie, 3.
The taxpayer says thank you. Would you like a bill?
Dobra, lekkie puknięcia mają być. Żeby nie zniszczyć naszego samochodu. Ostrożny być, ostrożny, nie! Puk, puk, puk. Tutaj dawaj, jedź, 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 jedź. Muszę cię uderzyć, nie? Ach. Dopiero 4 razy, to jest dosyć trudne. Na pewno trudniejsze niż się spodziewałem. A tu można chyba zrobić takie coś, takie, patrzcie. Leciutko, leciutko go... Fuck! Pyk. 5. Pyk. Tutaj jeden kolejny. Już mamy połowę. Pyk, 7. Ach, prawie go sięgłem. O, dawaj, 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 gazu, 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 gazu. Mamy podobne samochody. I pyk, 8. Pyk, 9. Pyk, 10. Pyk. A, myślałem, że będzie 11. Nie udało się. Dalej, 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 dalej. Ciśnij. Już niedużo zostało. Pyk. I pyk. Ma 12 na 12. Tak. 13 nawet. Teraz pozostało nam dojechać na metę. Tak mi się wydaje. <laughs> Chyba to o to chodziło. Mam nadzieję, że tak. Bo jak nie o to, to będę musiał przeczytać. A ja nie lubię czytać. Czytanie jest złe. A po prostu strasznie wolno czytam. Może jakbym szybciej czytał. To może i bym czytał książki nawet. Może bym napisał książkę. Nie wiem.
O. Nie!
Was that really necessary?
W którym się wraca? No jakoś muszę wrócić na tor, no. O właśnie. Kurde, no. Tak zepsuć. Ale na szczęście niedużo obrażeń. Myślałem, że będzie gorzej. Na szczęście tak nie było. Bo taki króciutki odcineczek został tylko, widzicie to. Tutaj, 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 uważaj, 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 tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj i hop, siup. Dobra, prawdopodobnie się udało. Tak, udało się. A, to było na łatwym, sorry, myślałem, że zmieniłem. Dobra. Odblokowaliśmy kolejne, już mamy 4 gwiazdki. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnij kliknąć w reklamę i nie zapomnij dać łapki w górę i jak jesteś nowy, nie zapomnij dać suba. Cześć, trzymajcie się, na razie.